Kiedy archeolodzy szukają artefaktów, zwykle mają jakieś przypuszczenia co do tego, co mogą odkryć. Wykonują odpowiednie badania, zanim zaczną kopać, więc wiedzą, co powinni znaleźć. Czasami jednak odkrywają coś nieoczekiwanego i dowiadują się o wiele więcej o przeszłości, niż się spodziewali. Dziś opowiemy wam o kilku najbardziej tajemniczych i zdumiewających odkryciach naszych naukowców. Zanim jednak przejdziemy do pierwszego przykładu, włącz powiadomienia i na bieżąco odkrywaj z nami coraz to ciekawsze znaleziska. Kto wie, ile odkryć jeszcze czeka nas w Egipcie. To kraina pełna cudów i tajemnic zakopanych pod piaskami. Wielkie piramidy w Gizie to tylko wierzchołek przysłowiowej góry lodowej. Archeolodzy znaleźli liczący trzy tysiące lat posąg króla Ramzesa drugiego zakopany pod slumsami Kairu. Został okrzyknięty jednym z najważniejszych odkryć w historii i jest posągiem faraona, który był prawdopodobnie najsłynniejszym i największym faraonem Egiptu. Podczas jego długich rządów uważano, że Egipt był u szczytu potęgi i chwały. Z kolei ten ośmiometrowy pomnik został znaleziony zanurzony w wodach gruntowych. Był zakopany w pobliżu miejsca, w którym niegdyś stała świątynia Ramzesa drugiego w starożytnym mieście Heliopolis. Ale to nie wszystko. Odkryto również częściowy posąg faraona Seti drugiego, wnuka Ramzesa drugiego oraz fragmenty obelisku. Miejmy nadzieję, że odkopanie tych posągów powie nam jeszcze więcej o życiu starożytnych egipskich faraonów, w tym Ramzesa Wielkiego. Meksyk jest stolicą zbudowaną na azteckich ruinach i w rezultacie stał się kolebką odkryć archeologicznych, dostarczając wielu informacji o tym, jak żyły cywilizacje mezoamerykańskie w przeszłości. W sercu Meksyku odkryto gigantyczną świątynię azteckiego boga wiatru i dwór, na którym Aztekowie grali w piłkę na śmierć i życie. Historycy uważają, że gracze używali bioder, aby utrzymać piłkę w grze, a także rytualnych ofiar z ludzi. Archeolodzy odkryli na miejscu trzydzieści dwa zestawy ludzkich kości szyi, które, jak stwierdzili, prawdopodobnie były szczątkami ludzi, którym ścięto głowy w ramach rytuału. Zgodnie z historycznymi faktami, starożytna gra w piłkę była związana z ofiarami i płodnością. Pamiętajmy, że dla ludów meksykańskich kości i krew były elementami świętymi.
Archeolodzy szacują, że pierwotny dwór miał około pięćdziesięciu metrów długości. Starożytne struktury stoją w zaskakującym kontraście z rozległym megamiastem, które je teraz otacza, Tenochtitlan. To odkrycie może doprowadzić do dalszych wskazówek dotyczących życia Azteków. W ruinach Wielkiej Świątyni w azteckiej stolicy Tenochtitlan znajdziesz kamienny mur, który na pierwszy rzut oka może wydawać się zwyczajnym kawałkiem ściany. Jeśli jednak podejdziesz kilka kroków bliżej i przyjrzysz się konstrukcji, powitają cię setki uśmiechniętych czaszek. Staniesz twarzą w twarz z Tzompantli lub inaczej Skull Rack, co dosłownie oznacza stojak na czaszki. Tzompantli służyły trzem prostym, ale przerażającym celom społecznym w kilku cywilizacjach mezoamerykańskich. Publicznemu eksponowaniu czaszek ofiar, oddawaniu czci bogom, którym ludzie byli składani w ofierze oraz demonstrowaniu potęgi cesarza i imperium. Tzompantli z ludzkimi czaszkami jest ogromne i bardzo imponujące. Szacuje się, że jedna ściana miała około sześćdziesięciu metrów długości i trzydziestu metrów szerokości. Byłaby w stanie wyświetlić dziesiątki tysięcy czaszek, dając chłodne spojrzenie na rytualne ofiary starożytnej cywilizacji. Tymczasem, aby uwierzyć w to kolejne odkrycie, będzie wam potrzeba trochę więcej wyobraźni niż zwykle. Obraz uchwycony przez łazik NASA Curiosity wydaje się pokazywać kompletny zestaw kości leżących wśród skał na czerwonej planecie. Zwolennicy teorii spiskowych i entuzjaści U F O upierają się, że zdjęcie to pokazuje nam szkielet długiego, martwego, obcego stworzenia. To niezwykłe odkrycie, które powinno na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegamy planetę Mars. Możemy oczywiście zgodzić się, że obraz wygląda trochę jak humanoidalny szkielet, gdy patrzy się na niego pod odpowiednim kątem. Ale czy nie jest to czasami jedna z tych sytuacji, w której człowiek widzi po prostu to, co chciałby zobaczyć? Przynajmniej NASA właśnie tak uważa. Podobnie jak prawie każdy naukowiec lub ekspert, który oglądał te zdjęcia. Naukowe wyjaśnienie nigdy nie zadowoli zwolenników teorii spiskowych, ale teorie spiskowe nigdy nie przemówią do tych, którzy wierzą w naukę. A ty? Co widzisz, kiedy patrzysz na te obrazy? Daj znać o swoich przemyśleniach w komentarzach poniżej.
Koty, psy, a nawet małpy. Łącznie prawie sześćset zwierząt może spoczywać na najstarszym odnalezionym cmentarzu dla zwierząt. Ostatni pochówek miał tu miejsce prawie dwa tysiące lat temu. Cmentarz znajduje się na terenie dawnego miasta portowego Berenike. Miejsce to zostało znalezione dziesięć lat temu, ale początkowo jego przeznaczenie pozostawało tajemnicą. Dopiero szczegółowe wykopaliska pozwoliły odkryć, że jest to miejsce pochówku dla tak wielu zwierząt. Pochowane zostały w oddzielnych komorach, a przy części z nich znaleziono cenne przedmioty. Wydaje się, że cmentarz był użytkowany między pierwszym a drugim wiekiem naszej ery, kiedy Berenike było tętniącym życiem miastem. Był to rzymski port, w którym handlowano kością słoniową, tkaninami i innymi towarami luksusowymi. Znaczenie, jakie przywiązywali do zwierząt w tamtych czasach, wydaje się być ogromne, ponieważ wiele z nich było owiniętych delikatnymi tkaninami lub kawałkami ceramiki, które tworzyły coś w rodzaju sarkofagu. Koty, które stanowiły dziewięćdziesiąt procent wszystkich szczątków, nosiły żelazne obroże lub naszyjniki z koralików, czasami bardzo cenne i ekskluzywne. Przynajmniej wydaje się, że zwierzęta były pod dobrą opieką zarówno w życiu, jak i po śmierci. Dlaczego praktykujący Żyd miałby nosić pierścień z wizerunkiem starożytnego greckiego boga Apollo dwa tysiące lat temu? To pytanie, z którym zmagają się archeolodzy od czasu odkrycia pierścienia w pobliżu ściany płaczu w Jerozolimie w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku. I nadal nie są pewni, czy znają na nie odpowiedź. Znakiem rozpoznawczym, że pierścień należał do Żyda, jest fakt, że jest wykonany z Jasper Stone, co jest typowe dla żydowskich pierścieni z tej epoki. Był on używany do stemplowania oficjalnych dokumentów, a zatem czy właściciel tego konkretnego chciał przedstawić swoją wiarę w nieżydowskich bogów za każdym razem, gdy go używał? Wydaje się to niemal bezsensowne, biorąc pod uwagę uznane kary za apostazję. Zmusiło to historyków do wymyślenia innego, potencjalnego wyjaśnienia. Teraz wierzą, że noszenie bibelotów z symbolami innych religii mogło być dopuszczalne, o ile są one noszone jako wyraz tego, co oznaczają, a nie jako wyraz wiary w tę religię. W przypadku Apolla byłyby to sukcesy, pozytywna energia oraz długie i zdrowe życie.
Na dzisiaj to już koniec. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji naszego kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!